15 marca w ramach cyklu koncertów +21 w Chorzowskim Centrum Kultury wystąpił Smolasty. Artysta w zeszłym roku był nominowany do Nagrody Muzycznej Fryderyk w kategorii muzyki rozrywkowej za fonograficzny debiut roku. Parę dni temu postanowił cały swój album pod tytułem Fake Love umieścić za darmo w internecie.
Jest to hołd dla moich fanów z okazji uzyskania statusu złotej płyty za album Fake Love. Płyta już była dostępna na streamingach wcześniej, natomiast na YouTubie tylko klipy. Stwierdziłem, że wrzucę całość, aby wszyscy mogli sobie niezależnie od swoich możliwości tam finansowych po prostu odpalić całą płytkę. Nie spodziewałem się aż takiego odbioru. Tam miałem nadzieję, że te utwory będą miały trochę większy zasięg niż poprzednie, z racji tego, że są robione troszkę bardziej sumiennie, może jeszcze bardziej profesjonalnie. Starałem się, co prawda, tak, żeby tak było. Ale to przerosło moje najśmielsze oczekiwania, no i teraz gramy koncerty praktycznie co tydzień, kilka w tygodniu, tak jak teraz i jest mega klimat. To jest to, do czego dążyłem całe swoje życie, jakby nie męczy mnie to w ogóle, jest to kontakt z nowymi ludźmi, co chwila właśnie tutaj przyjeżdżam na Śląsk, raz na Wielkopolskę, raz gdzie indziej. W ogóle Ślązaków bardzo lubię, także pozdrawiam wszystkich mocno, zawsze są otwarci, tacy bardzo, są bardzo specyficzni, bo są otwarci, są tacy mało jakby zmieszani, dużo też jest ludzi, którzy są bardzo zmieszani, kiedy przyjeżdżam, tacy na początku nie wiedzą, czy się bawić, czy nie. Tutaj właśnie są otwarci bardzo i tacy swojscy, także będzie, myślę, bardzo fajnie, za chwilę gramy.
Ej, nie miałem czasu, by powiedzieć tego ci, lecz teraz widzę twój blask. Yeah, za dużo było chwil, gdy nie zrobiłem nic i nie chcę dłużej być sam.
Pozdro dla wszystkich chorzowian, tych co tu są albo jeszcze o mnie nie wiedzą. Niedługo się dowiecie. Pozdro.
Nie trafiłaś. Wszyscy! Nie trafiłaś. Fake love, nie trafiłaś na fake love.